Paweł Wadas, seminarium z Pawłem Wadasem.
Siema. <laughs>
Jak wrażenia?
No słuchajcie, no przede wszystkim jestem w szoku, że was tak dużo przyszło. Cieszę się, że zrobiliśmy fajne seminarium. No i mam nadzieję, że wszyscy są zadowoleni. Trochę się dzisiaj powpinaliśmy w plecy, troszeczkę jeszcze powalczymy.
Tak.
Eee, no słuchajcie, jak będziecie na pewno w Radomiu, czy jesteście z Radomia, no to koniecznie trzeba odwiedzać. <laughs>
Dobra, mamy parę pytań. E, jak to się zaczęło w ogóle? Za dzieciaka może jakoś?
Jak to się zaczęło? No gdzieś się zaczęło tak, że mój brat zaczął trenować jiu-jitsu, bo naoglądał się U F C i powiedział, że nie chce uderzać i chce trenować parter.
Mhm.
E, on zaczął chodzić na to jiu-jitsu. Ja też zacząłem chodzić na to jiu-jitsu. On przestał, ja chodzę do dzisiaj, no i rodzinnie tak wyszło.
Czyli tak rodzinnie wyszło.
No ale jakby, jakby gdzieś tam powoli wraca, więc y, może wróci na dobre.
Dobrze, idealnie.
Ale przez brata przede wszystkim.
Tak. Dobrze. E, ogólnie to Wrox Gym, tak?
Dokładnie, Wrocław.
Wrocław, tak.
<laughs>
I tak ostatnie sukcesy może sportowe?
Ostatnie sukcesy sportowe? No to chyba Mistrzostwa Polski czarnych pasów, no bo ja tam wstecz zbytnio nie patrzę, ale myślę, że to dopiero początek.
Mhm.
Są ambitne plany sportowe na ten rok, więc y, będą jakieś I B J J F-y, więc y, powinno być dobrze.
To grubo, to dobrze.
Ale patrzmy w przyszłość, to co już było, to, to już było.
Tak. Tak, zobaczyłam jeszcze ksywkę Jotson, tak?
O.
Jak się zaczęło?
<laughs> Jak się, od czego się zaczęło?
Od czego to jest może?
Kiedyś miałem przy, przygodę z rapem, ale możemy do tego nie wracać, bo to...
Okej.
Ale to na inny odcinek, dobra?
Tak się przyjęło po prostu.
Jak będzie, jak będzie dużo pytań, to, to mogę to rozwinąć, ale może nie dzisiaj.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
No. Jeszcze coś od ciebie może?
Coś od siebie?
Tak?
No słuchajcie, trenujmy jiu-jitsu. Fajnie, że powstają takie odcinki, zobaczymy, co z tego wyjdzie i tyle.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję. <laughs>